No, tu jakaś kolizja była po drugiej stronie. Dwie ciężarówki, jedna na drugą wpadła. No i już korek Gigantus. 300 metrów mamy parking. Ten, na którym stawałem. Lubię tu stać w ogóle w tym miejscu. Prysznice są czyste. Parking jest duży i miejsce dobre. Także tutaj się zatrzymamy. Ja pójdę się wykąpać. I stąd mamy 170 km do Alsasua. O. No, tak jak powiedziałem, już mam, zresztą nie wiem, czy mówiłem, nie pamiętam.
Lekko w lewo, Burkę, następnie jedź do przodu.
Już mam załadunek dany. Jeszcze się nie rozładowałem, już mam załadunek dany. Także jutro się rozładowujemy w Valladolid. Postaram się być tam na 8 rano.
Skręć w lewo.
I jutro do 14 mamy załadunek w Burgos. To jest 130 km od Valladolid na powrocie na wtorek gdzieś tam koło Wrocławia. Także tak to wygląda. Tak jak powiedziałem, po co sobie utrudniać, jak można sobie ułatwić. Wykąpany, czyściutki. Jedziemy. Kierunek Alsasua. I tam będę za 170, za 180 km na Alsasua, także 100 km godzina 20 i 80 godzina 2:20, za 2:30 jakieś, czyli na 16, 18, no po 18, 18:20 jakoś powinniśmy być na Alsasua, moi drodzy.
Po 200 metrach skręć w lewo, Burkę, następnie lekko w lewo. Skręć w lewo, następnie lekko w lewo.
Tam jakiś helikopter fruwa. Może albo szukają tego pożarów, bo tu jest taki rejon, że jednak te pożary się zdarzają. Dosyć sucho.
Lekko w lewo, Burkę, następnie jedź do przodu.
O, gdzie ja tutaj jadę? Dobrze w ogóle? Kurde, źle pojechałem. Ja pitole. Kółeczko sobie wykręciłem. Bardzo fajnie. Nie no, superancko. Dobra. Zrobimy jeszcze raz kółeczko. Tam powinienem pojechać, a ja wjechałem nie w to. No bo jak gadam, patrzę się w kosmos za helikopterem, to tak jest, także masakra.
Skręć w lewo.
No dobra, trudno. Jeszcze raz kółko walniemy. Popatrzą się na mnie, powiedzą, kurde, co on tak jeździ, idiota. A tutaj to radio hałasuje. No to co tam, macie okazję się ze mną przejechać. Walniemy kółko. Tak myślałem, żeby dzisiaj nie jechać dalej, ale to już mi nic nie da, bo tak naprawdę na dzisiaj, kochani, to jest tak. Na jutro 280 i 130, tak? 280 i 130. Rozładunek, załadunek. To tutaj mamy 400 km i rozładunek, załadunek i tego czasu nam starczy praktycznie tyle prawdopodobnie, żeby jeszcze z Burgos może dolecieć do Alsasua. Może. Bo wszystko zależy, jak to będzie się rozgrywało, nie? Także już nie ma sensu dzisiaj się szarpać jeszcze na ten, żeby jeszcze gdzieś tam jechać, jeszcze gdzieś, tym bardziej, że to jest rozładunek dopiero na wtorek, to będę miał środa, jutro, tak, załadunek.
Po 200 metrach skręć w lewo, Burgos, następnie lekko w lewo.
Czwartek, piątek, sobota, poniedziałek, 4 dni na powrót i jeszcze we wtorek i to na dodatek koło Wrocławia. No to z palcem w nosie, to nie muszę tak szarpać się i tak naprawdę w ten, jak to się nazywa?
Skręć w lewo, następnie lekko w lewo.
We środę mogę, jutro mogę sobie nawet stanąć na Burgos i na spokojnie ruszyć, nie? O, tu jedziemy, moi drodzy, tak? I nie jedziemy tu w prawo jak ten Citroen, tylko jedziemy tutaj, o, właśnie, i tutaj w prawo.
Lekko w lewo, Burgos, następnie jedź do przodu.
I teraz wyjedziemy, także parę minut żeśmy tutaj pokrążyli. Na tym parkingu, zobaczcie, zrobili taką szykanę, nie wiem po co, bo motocyklem jak się ma rozpędzić, też nie wiem po co, jak obok jest autostrada i się ktoś może rozpędzić, to se tu przeleci.
Po 90 metrach jedź do przodu. Jedź do przodu.
Osobówką też nie ma sensu, żeby ktoś tutaj się rozpędzał, także, no ale zrobili taką szykanę, wymyślili, są jakieś koszty, ktoś miał jakiś zamysł, ktoś inny to klepnął, a ludzie jeżdżą i się zastanawiają, w jakim to jest celu.
No tak, ten śmigłowiec, co tam sobie, ten wiertalot, co sobie tam podróżuje, no to prawdopodobnie jest jakiś, jeżeli chodzi tutaj o te lasy i wypatrywanie ogniska pożarów. Dlatego, że mówię wam, wiem, że tutaj kiedyś też latał jakiś taki śmigłowiec, są jakieś takie stawy, nabierał tą wodę i później samolot. Tak, samolot, gdzieś tam samolot kiedyś widziałem właśnie, że leciał, lądował, wodę nabierał i później zrzucał tą wodę, nie? Ale tutaj właśnie za Bordeaux bardzo często jest tak, że są popalone, popalone lasy. Dlatego latają i szukają źródła ognia ewentualnego. Zobaczcie, jakie motorki. Ja pitole, ale ich jedzie. Masa. Ten fajny jest. Jeszcze jeden. Cała eskadra. No, ale to są już chyba pasjonaci. Chyba że bardzo bogaci ludzie, którzy po prostu ubierają się w takie fatałaszki, bo wiem, że też jest taki trend, że tak naprawdę ktoś jest na przykład adwokatem, jakimś dobrym lekarzem, stać go na taki motocykl i w grupie swojej takiej bogatych ludzi mają takie Harley'e. No i raz do roku sobie gdzieś tam wyjadą, a tak to cały rok ten sam motocykl stoi w garażu. I tyle. Albo mogą być ludzie, którzy faktycznie jest to ich pasją i po prostu żyją na motocyklu. Przed nami Pireneje. Nie wiem ile jeszcze, 10 km, może 15 km do Hiszpanii. W każdym razie już tam mamy Espanię. Góry są coraz bliżej. Śliczne, ładne, zalesione, zielone. No i co? Lada moment będzie granica z Hiszpanią. No dobra, 50 km dla 7,5 tony. Zakaz wyprzedzania. Także sobie zwalniamy, bo za niecałe 2 km będziemy na granicy z Hiszpanią. Tak to wygląda. Także w kierunku Hiszpanii mamy ostry zjazd, a od Hiszpanii tak samo ostry podjazd. Jeszcze 1100 metrów. No i on się rozpędza, mimo tego, że tutaj dosyć mocno hamuje, to auto się cały czas rozpędza.
Zatrzymam się zaraz za szlabanami. No i zmienię kod kraju, bo wjeżdżamy do Hiszpanii, czyli wbijemy Espania i PV, czyli kraj Basków. Taki mają akurat właśnie skrót. Tutaj wolniutko, wolniutko. O, właśnie. I jesteśmy na granicy. Mogą też być kontrole, w sensie takim, że no, dokumenty, prawda? O, tutaj teraz potrzęsie, to prawdopodobnie kamerkę mi może zrzucić. Ja się zaraz za bramkami zatrzymam i się przekodujemy, moi drodzy. No, a tam jest francuskie żandarmy. O, to wszystko trwa tutaj. Dobra, to już tutaj to zmienimy. Wpisz kierowca, rozpoczęcie. Espania. OK. PV. MN. PV. OK. No, to już jesteśmy, można powiedzieć, wbici. I dlatego chyba tutaj na tej 30 to tak długo trwało, bo ci przede mną tak samo się wbijali, a to troszeczkę trwa. Dobra, tu przejeżdżamy sobie, już się kolejki zaczynają. Tam tak samo. O, tutaj jest policja już po prawej stronie. Jedna ciężarówka, druga ciężarówka zatrzymana. O, policja, proszę bardzo, tutaj stoi. A, może się stuknęli, bo widziałem dwóch kierowców, że tam sobie jakieś wyjaśniali wąty. No dobra, no to co? Rzeka graniczna, bo wzdłuż tej rzeki idzie granica Francja, Hiszpania. Tutaj już mamy Repsolka. Proszę bardzo. I jest Espania.
W końcu pogoda hiszpańska. Dwa kolejne wypady do Hiszpanii to deszcz, a wręcz nawet ulewy. Teraz nie, teraz fajnie, słoneczko świeci. Akurat no, nie tutaj w tunelu, ale słoneczko świeci, 21 stopni, także fajna temperatura. No i jest ładniej, dużo ładniej, bo te widoki są bardziej kolorowe niż takie przy takim zachmurzonym niebie. Pewnie na styk 9 godzin. Mam nadzieję, że dychy nie ruszę, kurczę, no. Na tą Alsasua. Zobaczymy, jak to wyjdzie, moi drodzy. No ale możecie sobie popatrzeć teraz i porównać z poprzednimi trasami, tymi dwiema, jak tędy jechałem, jak lało i było paskudnie. Teraz takie olśnienie będzie. Bach! No trochę to trwa, zanim ta kamerka sobie złapie światło prawidłowe. To co, jak tu jest ciemno, no to łapie światło na ten ciemniejsze, na to, co jest ciemno po prostu. Tak jak teraz sobie wyłapuje, dostosowała się. A światełko, które jest tam w tunelu, mimo tego, że jest delikatne, to ona widzi jako bardzo jasne, bo wiadomo, że tak obiektyw będzie działał, nie? I dopiero teraz się dostosuje. Proszę bardzo. No i jedziemy sobie między blokami. Już pierwsze palmy były widoczne, już we Francji tak naprawdę
Dojechałeś do wyznaczonego punktu trasy Otivir del Norte.
były widoczne. Ja tego nie nagrywałem, bo mówię, można to sobie obejrzeć na innych filmach wcześniejszych. A tutaj wam chciałem pokazać tylko tą różną kolorystykę zieleni. Jak to wszystko wygląda tam na tych wzgórzach, jaka ta zieleń jest taka wiosenna, soczysta. No i skrzynka z radarem na 80 na godzinę nastawiona tutaj. No ślicznie jest. Naprawdę ślicznie.
I zaczynają się serpentyny. Tam była zalecana prędkość 70, nie więcej. Teraz to jest 80. Że śmigamy sobie. Ktoś mi teraz ostatnio się nagrał, w sensie komentarz napisał, że znowuż mówię o Karkonoszach. Tak, bo Karkonosze to są bardzo ładne pasmo górskie, no są śliczne te rejony i teraz, jeżeli ktoś tam był, jak nie, to polecam, a jak był, to spójrzcie na tą drogę, na te widoki. No nie jest tak jak w Karkonoszach. Przecież te drogi tak się wiją. Te góry są też mniej więcej podobnej wysokości. Jak się jedzie do Szklarskiej Poręby, czy gdzieś tam w okolice Karpacza, no to właśnie tak jest. Tak jak tutaj. Cudnie. No spójrzcie. Też rzeka płynie tutaj dołem, równolegle do drogi. Zresztą możecie zobaczyć, jak to wygląda na nawigacji. Właśnie ten niebieski paseczek taki delikatny to jest rzeka Oria albo Oria, w zależności jak tam się to wymawia. Tam, kurczę, jak stoi jakaś fabryka tam była na samym skraju. Spójrzcie tych, może to były kamieniołomy, cholera wie. Ale zobaczcie. Ja pierdzielę. O, i rzeka Oria. Właśnie tam sobie płynie. O, i cały czas jedziemy, jedziemy, jedziemy i zahaczę dychę, wiecie? O, spójrzcie, jak ślicznie. Zahaczę tą dychę, niestety. Niewiele, parę minut, 10 chyba albo 15, no ale trudno. Nic na to nie poradzę. Już do tej Alsasua dolecę, nie będę stawał tutaj na jakimś... Ale, oła. Słyszeliście? Jaki piękny dźwięk. Zahaczę już tą dychę. Nie będę już tutaj pajacował, stawał na jakiejś takiej o, tego typu pompie na przykład. Już pojedziemy tam dalej. Mamy 40 km właśnie do celu. Bardzo ładne, bardzo ładne krajobrazy. Mówię, te góry zalesione. No, to wyglądają, jakby ktoś je pokrył tam te daleko takim zamszem, takim atłasem zielonym, który zmienia kolor w zależności od tego, z której strony światło na niego pada.
No jak się idzie z ładunkiem jakimś takim, wiecie, nie tyle lekkim, co bardziej bezpiecznym, to jest ok. Można się wtedy tu rozhuśtać, wejść inaczej w zakręt, a jednak papier albo stal to jest taki niewdzięczny ładunek. Bo oprócz tego, że jest ciężki, to jest taki, no niewdzięczny. Papier wiadomo wysoko. Ja mam jeszcze chyba po dwie rolki, jedna na drugiej poustawiane, także taka lipa trochę. A stal, no to sama w sobie już wiadomo, mało tego jest, a ciężkie. Czyli mało tego jest, a ciężkie, czyli no wiadomo, że inaczej się te siły rozkładają, nie? No i zobaczcie, jak tutaj to wygląda za dnia. Jutro będę ruszał z Alsasua o 4 rano. Także będzie ciemno, nie będzie nic widać. To dzisiaj jeszcze możecie sobie tutaj popatrzeć, jak to wszystko wygląda w tych górach. Poprzednią trasę mówiłem, no padały deszcze, była paskudna pogoda i tu się naprawdę ciężko jechało z tego tytułu, że było ślisko, widoczność była gorsza. No i jeszcze chyba też jakoś jechałem wtedy, że było ciemno, bo już w ogóle lipa była. A teraz proszę bardzo. No nie mogło też cały czas padać, nie? A, i teraz tak, do wszystkich, którzy oglądają, no czasami te filmy, które zrobię, ich jest na tyle mało, że mimo tego, że codziennie się jakiś ukazuje z trasy na przykład poprzedniej, bo teraz oglądacie ten film, ale ja już jestem gdzieś indziej, prawda? Jestem w kolejnej trasie, ewentualnie na urlopie. I może być taka sytuacja, że jak się nie pokaże jakiś film, no to nie dlatego, że... No dlatego, że nie ma, ale nie dlatego, że nie kręcę, bo mi się nie chce, tylko dlatego, że albo się skończyła trasa i ja mam wolne, albo skończyły się filmy i ja nie zdążyłem nakręcić kolejnych, bo właśnie jestem w trasie. Musiałbym kręcić po 15 odcinków z każdej trasy, a wiecie, no to jest bez sensu troszeczkę. I tak to planuję, żeby to w miarę się wszystko zazębiało, że zjeżdżam z jednej trasy, to jeszcze są jeden, dwa odcinki z poprzedniej, zarzucam nowe i wyjeżdżam w trasę. Kiedy jestem w drodze, ukazują się te z poprzedniej, tak żebyście mogli sobie nie męczyć was na przykład 10, 15, 8 odcinkami dziennie i później cisza przez 2 tygodnie, tylko że codziennie coś tam się ukaże. Jednym się to podoba, innym się to nie podoba. Jedni tak lubią, inni tak nie lubią. No sorry, ale każdemu się nie dogodzi.
No i się wspinamy. Dosyć wysoko już jesteśmy, co widać tam w dole. Nie wiem, który to już jest tunel, ale kolejny. No tu się nie da. Teraz będę wyprzedzany w tym tunelu, no bo ja pod górkę niestety jadę dosyć wolno, bo nie da rady jechać szybko. Widzicie, ten jedzie na pusto, także może sobie pomykać. Tam następny jest wyprzedzany w tunelu. O, tak wygląda. A tam w dole płynie sobie między tymi domami rzeka Oria. Między tą halą a tymi domami. Ale zobaczcie, ja mam 8,4 na tych zakrętach, 8,6, a tutaj przede mną obok mnie ciężarówka sobie pomyka. Ja mam 8,7, no to on ma dobrze ponad 90, jak ja mam 8,8, nie? O i tak jeżdżą właśnie Hiszpanie. No i znowuż mnie wyprzedzają. Jeden. Już się zbliża następny. Wolno, wolno, wolno. O, tutaj też sam można stanąć. Wolno, wolno, wolno. Zbliżamy się do tak zwanej agrafki. <clears throat> Czyli miejsca, gdzie jest nie dość, że bardzo pod górkę, bo tam nawet 30 na godzinę można jechać na pełnym bucie tak naprawdę. To jeszcze są takie zawijasy, no po prostu agrafka. I ta agrafka jest tylko w jedną stronę, z przeciwka jak się wraca, jedzie się inną drogą, tak? To nie jest tak, że w jedną i w drugą stronę ona jest, ale niedługo będzie. Co tutaj to? A ten to już stoi, powiem wam, jakiś czas tutaj, już jest chyba nawet rozkradziony. O, już nawet ma klamrę założoną na koło. No ja sobie tu jedziemy 40 na godzinę, czyli włączamy awaryjki, dla tych, co nie wiedzą, jak tam około 50 i w dół, to włączamy awaryjki po to, żeby dać znak, sygnał tym, co są z tyłu za nami, no, że jedziemy wolno, nie? Zobaczcie, ja mam 40 na godzinę, tutaj mnie wyprzedza. A, to chłodnia, czyli tu para mieszana, kobitka i facet. Najczęściej to są pary jakieś.
Właśnie na chłodniach, bo wiadomo, chłodnia to musi cały czas grzać tyle, ile tylko się da. Najlepiej jakby jechała non-stop. No bo trzeba dowieźć towar, nie? Świeży. Nie wiem, czy jest sens wyłączać tutaj te awaryjki. O, a tamtędy będziemy wracać. Tam, gdzie jedzie tam ta ciężarówka, tam wysoko, wysoko, wysoko. Że lewym pasem można jechać, jak jedziemy powyżej 50 na godzinę. Także nie można jechać tutaj lewym, jak się człapiemy. Urokliwy teren, fajna trasa, ale wymagająca, a szczególnie jak jest mokro, ślisko, mgła, pada deszcz, no to wtedy trzeba naprawdę się tutaj skupić, no bo jest niebezpiecznie. Nawet jak nie pada deszcz, to droga może być tutaj mokra, mokra, bo to są góry i może być wilgotno. No, zobaczcie, jak ślicznie. Jeszcze trochę i te drzewa wszystkie się zazielenią. I znowuż jedziemy pod górę, ja pierdzielę. O, a tam leci autostrada, którą będziemy wracać. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Ta perspektywa. I tu się nic nie przyspieszy z takim tonażem.